Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałem zaprezentować projektowanie komponentów obuwniczych w oprogramowaniu Delcam PowerSHAPE. Podsuwka mm, obuwnicza Koturn y, musi mieć odpowiednie y, ustawienie w programie. Muszę wziąć sobie, ustawić ją w taki odpowiedni sposób wzdłuż osi symetrii, aby, aby móc dalej poszczególne elementy wykonywać. Ja ją tutaj, tą oś symetrii sobie wstawiłem zgodnie ze stanem faktycznym, a więc rozpoczynamy, tak? Moja podsuwka będzie kończyła się w tym miejscu, więc pierwszym elementem jest przycięcie. Tutaj używam jeszcze takiego narzędzia do łączenia akurat, bo program sobie przyciął nie w tym miejscu, co, co potrzeba. Mam połączony tylko tą część. Ta część tak naprawdę w tej chwili mnie już nie interesuje. Mogę je sobie usunąć. Tutaj też mam taką część, która mnie tak naprawdę nie interesuje. I teraz tak. Zwężę sobie tutaj tą tylną część troszkę o jakieś półtora milimetra mniej więcej. Mogę przesuwać sobie interaktywnie, a mogłem sobie tutaj wpisać na dole na kursorze. Minus jeden i pięć na Y. I tak samo z drugiej strony. Tylko że tutaj na plusie. Po przesunięciu mógłbym sobie troszkę nieznacznie wygładzić tutaj te, te, te krzywe, tak żeby były one bardziej wygładzone. Tak, mam już to wykonane. W tej chwili potrzebuję jeszcze jednego profilu, czyli tak naprawdę przekroju, przekroju yy, przylegania do, do kopyta. Mam go tutaj też ściągniętego i wstawionego wzdłuż osi symetrii. I z takiego przekroju wyciągam sobie powierzchnię, którą rozwijam tak naprawdę na dwie strony.
Odwrócę sobie kierunek, żeby było lepiej widać. I kolejną czynnością jest nawinę-, nawinięcie tego, y, tego śladu pociętego na, na tą powierzchnię. Y, używam funkcji nawijania krzywej. Pierwszym elementem jest zaznaczenie powierzchni. Później wskazujemy krzywą, którą będziemy chcieli nawijać i program wczytuje te dwa elementy. Kolejnym etapem jest układ odniesienia, metoda nawijania. Ja użyję metody cięciwa i kierunek, w którym będziemy chcieli nawijać. Ja użyję metody wzdłuż kierunku osi X. Ustawię sobie troszkę wyższą precyzję i mogę zrobić podgląd tak naprawdę. W podglądzie będę widział, jak będzie wyglądała płaszczyzna do nawijania. I następny element to umiejscowienie tejże krzywej na powierzchni. Ja tutaj będę chciał troszkę sobie przesunąć tą powierzchnię tak, aby ona mieściła mi się w zakresie i była odpowiednio wypośrodkowana względem mojej krzywej, która którą ściągnąłem. Tutaj akurat koniec będzie wyznaczał czubek kopyta. I tak też będę chciał zakończyć, mniej więcej w tym miejscu. Mogę sobie tutaj jeszcze troszkę przesunąć, o tak. I przycisk dalej, zakończ. I ta krzywa już zostaje nawinięta w odpowiednim miejscu. Pierwszym elementem będzie zmniejszenie liczby punktów, przepunktowanie. Zrobię sobie dwadzieścia punktów. Może sobie wstawimy dwadzieścia jeden. Zastosuj. Wstawię sobie tutaj dodatkową krzywą i tą krzywą zamienię na krzywą kompozytową. Wstawię dodatkowy punkt na środku tej krzywej, przeciągając z lewym przyciskiem włączonym i z altem wciśnie-, i z kontrolem wciśniętym. Wstawiam dodatkowy punkt na krzywej. Wyogolenie miski minus trzy milimetry wpisuję na X minus trzy milimetry.
i uwolnienie kątów styczności w edytorze krzywej. Kolejnym elementem będzie zasetowanie tej krzywej do środka. I tutaj jeden milimetr spokojnie powinien wystarczyć. Mam zasetowaną krzywą do środka. Teraz tą krzywą na samym końcu połączę sobie stycznie do tej krawędzi i z drugiej stronie wykonam to samo. Mogę sobie dodatkowo te krzywe tutaj podejrzeć, tak? Zobaczcie, jak one tutaj się kształtują. Tutaj widzimy jedną taką zależność, ponieważ tu był offset, więc yy, krzywe nieznacznie zmieniły swoje położenie względem yy, krzywej, z której wychodziliśmy. Więc teoretycznie mógłbym też dodatkowo zrzutować sobie, aby móc wyciągnąć sobie taką krzywę, poprawnie, żeby były wyciągnięte te krzywe względem tych, z których wychodziliśmy, mógłbym sobie użyć funkcji rzutowania i usunięcie starej krzywej i zostawienie tylko nowej. Do tego już mi się ta powierzchnia więcej nie przyda. Przesunięcie tego punktu na właściwą krzywą. I teraz przepunktowanie też do dwudziestu jeden punktów, jak poprzednie. Po przepunktowaniu mogę już te dwie krzywe połączyć i stworzyć taką powierzchnię wzmacniającą nasz komponent. Kolejnym elementem będzie stworzenie kształtu miski, czyli wstawienie kilku poprzeczek, tak aby stworzyć parametryczną powierzchnię wewnątrz miski. Wstawię sobie kilka krzywych, które będą odpowiadały krzywym na tym wzmocnieniu.
I z tych krzywych, i tę krzywę zamienię sobie na krzywą kompozytową. Na chwilę ta powierzchnia mi jest niepotrzebna do niczego, znaczy ta krzywa nie jest mi potrzebna do niczego, więc ją wygaszę. Te wszystkie krzywe zamienię sobie na kompozytowe, wciskając przycisk Alt, ale wcześniej sobie wygaszę tutaj tę powierzchnię, wygasz, żeby było szybciej. Od środka to sobie na chwilę też wygasimy. Na zerowej warstwie to zostawimy. Wstawię sobie dodatkowy punkt i tutaj sobie wstawię dodatkowy punkt. I teraz za pomocą tej krzywej robię sobie widok od, od góry. Będę też stawiał dodatkowe punkty, ale w jakiś taki parametryczny sposób, aby tworzyły jedną całość, przecinać. Punkt przecięcia będzie tworzony w punkcie przecięcia krzywej poprzecznej. W tej chwili ta krzywa mi już do niczego nie jest potrzebna. Teraz mogę określić odpowiednie poziomy miski albo spróbować troszkę inny sposób poprzez wstawienie dodatkowej krzywej Beziera, którą wstawię sobie dodatkowo w tych punktach i wygaszę na chwilę z wyjątkiem, żeby móc popracować nad kształtem tej miski. Teraz zofsetuję sobie taką krzywą, taką krzywę i popracuję nad nią. Tutaj sobie zrobię od razu trzy i pół milimetra w dół. Wiadomo, ten punkt na pewno musi być na końcu i ten punkt również musi być na końcu. Teraz mogę sobie interaktywnie przeciągać w górę i w dół.
w jakiś bardziej zamierzony sposób ustawić głębokości na poszczególnych sektorach. Po już wstawieniu punktów, które mniej więcej by mnie interesowały, zawsze mogę zrobić wygładzenie. Jeżeli to jeszcze nie, nie daje zamierzonych rezultatów, dalej sobie wygładzam. Przesuwam po prostu punkty dalej, tak żeby mieć tą powierzchnię, bo z tych krzywych oczywiście będę tworzył powierzchnię, żeby ta powierzchnia była jak najbardziej gładka, równa i ładna dla oka, tak? Teraz tak naprawdę ta górna krzywa już jest tak naprawdę do usunięcia. Włączam model, który wcześniej wygasiłem i przesuwam sobie tutaj te punkty do odpowiednich poziomów. Teraz zaznaczam sobie wszystkie punkty, wszystkie krzywe, które, które modyfikowałem i włączam przycisk i funkcję yy, wygładź kąty styczności, uwolnij. Mamy już tutaj te wszystkie krzywe ładnie wyprofilowane. Kolejnym etapem będzie stworzenie powierzchni z sieci krzywych.